Bardzo
Chcieliśmy uroczyście przekazać kluczyki do nowego samochodu, żeby służył jak najlepiej i wykonywał wszystkie zadania oświatowe dla naszej szkoły.
Dziękuję pięknie.
A ja dokumenty do tego samochodu, niech służy jak najlepiej naszym wszystkim dzieciom.
Dziękuję. Okazuje się, że jest tu zupełnie ciepło i przyjemnie. Także to ja może powiem tak, że do naszej szkoły dowoziło się dzieci od zarania dziejów, czyli od 70 roku, kiedy ta szkoła powstała. Były to autobusy, były to bardzo różne pojazdy. Była przyczepa PKS-owska z zaciągnikiem.
Ogóreczek słynny.
No chyba najśmieszniejsza to była taka tak zwana buda leśna. Wy to nie pamiętacie, gdzie w środku był piec, w którym kierowca rano palił, żeby dzieciom było ciepło, no i po południu też jak odwoził, żeby palił. Później wam się byt poprawił, mówię głównie do tych, którzy są przywożeni z lasu. Trafił wam się polonez, trafił wam się banan, no a teraz to macie samochodzik niesamowity.
No właśnie, jaka nazwa?
To znaczy tak, to w ogóle jest Renault Trafic, o ile ja dobrze pamiętam.
O, kolega już propozycja była.
Natomiast no jest propozycja nazwania tego samochodu. Przyznam, że jest to moja propozycja, ale to musi się wszystkim spodobać. Ja, ponieważ jestem miłośniczką czterech pancernych i psa, a nasz... No jaki on jest rudy, no. A ponieważ ten samochód jest szary, to ja proponuję, żeby on się nazywał Szarik. Szarik, co prawda, po rusku, tak jak to jest w tekście książki, znaczy kuleczka, prawda? No ale dla nas może być szary, tak? Tam się Gustlik też pomylił, myślał, że szary i dlatego szarik. Także jeżeli pomysł się przyjmie, to zrobimy uroczyste chrzciny któregoś dnia, na które wszystkich zapraszamy.
I nareszcie doczekaliśmy się, tak jak obiecał pan wójt i rada, otrzymaliśmy autko. To piękne autko, 9-osobowe. Auto będzie wykorzystywane na przywozy dzieci do szkoły z dalszych części gminy. Jak myślę, że również i na wyjazdy konkursowe, na zawody w takim gronie właśnie do 9 osób. Autko, jak widać po mojej zadowolonej minie, jest bardzo komfortowym samochodem. Szerokie siedzenia, bardzo wygodnie ustawiony jest tutaj i komputer, i wszystkie przełączniki. Dużo miejsca z tyłu, naprawdę, naprawdę wspaniałe autko.